Kilka dni przed wyjazdem z Japonii wpadłem na jeden z tych genialnych pomysłów, których potem się żałuje. Dotąd zrobiłem kilka tysięcy kilometrów po Japonii rowerem, ale zawsze to była wycieczka połączona ze zwiedzaniem. Krótko mówiąc, rower robił za element transportu, a dopiero potem jako rekreacja poprzez sport. Słyszałem sporo o Shikoku i wyspie Awaji jako miejscach doskonałych na podróże rowerem. Na Shikoku nie było już czasu, a samo Awaji to mała wyspa odwiedzana regularnie przez kolarzy z okolic Kobe. Stwierdziłem, że czas zasmakować czysto kolarskiej wyprawy, czyli takiej nastawionej na jazdę rowerem. Większość kolarzy robi wyspę w dwa dni, ale krótkie maratony są ustalane na jeden dzień. Stąd stwierdziłem, że po takiej wyprawie powinienem bez problemu przejechać całą trasę. W końcu to wyspa i jadę dookoła niej. Pewnie nie będzie sporo podjazdów. Do tego oczywiście nie sprawdziłem nachyleń terenu aż do momentu, gdy natrafiłem na pierwszy duży podjazd. Cała trasa miała dokładnie tysiąc trzysta czterdzieści metrów przewyższeń i prawie dwieście kilometrów długości. Dodatkowo, jak skończony amator, stwierdziłem, że nie będę nawet odpinał tylnych sakw, bo mogłem tam wrzucić narzędzia na ewentualną naprawę. Krótko mówiąc, nawet nie wybrałem się na tą wycieczkę na lekko, co jest idiotyzmem, biorąc pod uwagę, że to jednodniowa i bliska wyprawa.
No dobra, jestem na Awaji. Miałem tutaj nocować jedną noc, ale lepiej by było, jakbym spędził tu tylko i wyłącznie dzień. W tej chwili zrobiłem trzydzieści kilometrów, jestem na wyspie, jest przed dziewiątą. Mam do zrobienia jeszcze sto sześćdziesiąt plus powrót. Niecałe dwieście. Będzie hardcore, ale wyzwanie to zabawa. Tylko muszę zdążyć na powrotny prom, bo inaczej będę musiał tutaj nocować, a nie mam ze sobą namiotu, żeby nie mieć za dużego obciążenia. Więc może być słabo wtedy.
Awaji jest połączone z Kobe mostem, ale nie można nim przejechać rowerem. Na wyspę trzeba się dostać promem znajdującym się za Tarumi, czyli od Maćka musiałem zrobić trzydzieści kilometrów, aby dostać się na prom. Tym samym połączeniem będę potem wracał późnym wieczorem do domu. Na przystani w Kobe byli praktycznie sami kolarze. Wyspa to ewidentnie mekka jednośladów. Wyjechałem rano, tak aby około dziewiątej być już na starcie trasy dookoła wyspy. Już wtedy, zlany potem, wiedziałem, że będzie pogrom. trzydzieści pięć stopni w cieniu, ale dzielnie ruszyłem i początkowo trasa przypominała każdą inną drogę nabrzeżem. Ścieżka rowerowa, duże chodniki, miejska zabudowa, małe resorty przy każdej z plaż. Jednak już za największym miastem wyspy klimat zaczynał się zmieniać. Można by rzec, że nie było już niczego. Kilkadziesiąt kilometrów asfaltowej drogi przy skarpie górskiej z widokami na bezmiar wód.
Plaże również były rzadkością, poza nimi były albo zmielone skały, albo całe plantacje falochronów. Początkowo te widoki były hipnotyzująco przyjemne. Słoneczny dzień, bryza morska, stosunkowo płaska i równa droga, mały ruch samochodowy, sama przyjemność. Sęk w tym, że po jakichś dwóch godzinach te widoki zaczynają się nudzić. I oprócz tego dotarło do mnie coś innego. Brak niczego oznaczał tu też brak konbini. Zawsze mam zapas płynów ze sobą, ale przy takiej temperaturze te schodzą całymi baniakami, a brak nawodnienia w tych warunkach to stan przedudarowy. Dwa razy jak tylko zobaczyłem jakieś odnogi w głąb wyspy, musiałem odbić, aby znaleźć jakiekolwiek automaty z napojami. Chociaż ten aspekt Japonii nie zawodzi.
A było dotąd tak pięknie.
I tak w pewnym momencie dotarłem do pierwszych realnych przewyższeń, które później miały się jeszcze pojawić wielokrotnie. Druga strona wyspy to głównie wzgórza, więc zaczęła się wspinaczka. Nic do niej nie mam, właściwie to była miła odmiana po płaskim, monotonnym krajobrazie. Problemem było tylko to, że już miałem za sobą siedemdziesiąt kilometrów i marzyłem o zwiedzeniu czegoś sensownego dla odpoczynku. Niestety do zwiedzania były tylko górskie ścieżki, za to widoki nie zawodziły, tak jak i zjazdy. I prawdę mówiąc, na tym mógłbym zakończyć opowieść co do tego, co można zobaczyć, jeżdżąc dookoła Awaji. Kilka miesięcy później, już w domu, natrafiłem na opisy rzeczy do zwiedzania na wyspie i okazuje się, że jest to fajne miejsce na krótki wypad krajoznawczy. Po prostu obranie sobie pełnego obwodu wyspy ma sens tylko dla kolarzy bijących swoje rekordy. Co więcej, południe Awaji, nawet po zjechaniu z trasy, to odludzie, tak jak i duża część Shikoku. Nie ma tam nic oprócz ryżu i kanałów melioracyjnych. Było to na tyle dotkliwe, że w pewnym momencie odbiłem do najbliższej wsi, bo musiałem coś zjeść. Wieś okazała się kilkoma farmami ryżu na krzyż i na przecięciu dwóch dróg stał jeden samotny budynek otoczony dosłownie niczym. I był to McDonald's. Przy tej temperaturze, zmęczeniu i odwodnieniu myślałem, że to Fata Morgana, bo nawet jeżeli to prawdziwy McDonald's, to dlaczego został on postawiony w miejscu, gdzie niemożliwe jest, żeby byli klienci? Jak bardzo się myliłem. McDonald's był pełny po brzegi, ze sporymi kolejkami przy kasach. Mam wrażenie, że pół wyspy się tu zjeżdża na mało wykwintne obiady weekendowe, a lokalizacja wynikała z najmniejszej odległości między kilkoma wsiami po tej części Awaji.
Dobra, stówka przejechana. A, druga strona Awaji. Góry wszędzie, wioski wszędzie, ryż wszędzie. Od dwudziestu kilometrów nie było żadnego sklepu. Za to spotkałem kilka babć sprzedających ryż. Gdyby chociaż sprzedawały, nie wiem, jakieś pomidory, jabłka, to bym kupił, no ale ryżem się nie napiję. No muszę przyznać, że te ostatnie odcinki to dawały w kość. Ręce mi się cały czas trzęsą od zmęczenia. Za to zrobiłem kilku porządnych kolarzy pod górkę.
A, jednak dwa tysiące kilometrów z obciążeniem to dobry trening. Ale pewnie za miesiąc lub za dwa wszystko zniknie.
Po zasileniu się kilkoma burgerami i wypiciu hektolitrów coli ruszyłem w ostatni pięćdziesięciokilometrowy sprint do przystani. Czym bliżej mostu, tym bardziej turystyczne okolice i zaczęło się pojawiać sporo plaż. Mojej uwadze nie uciekł fakt, że wszystkie plaże były zasyfione śmieciami do tego stopnia, że nikt w Europie by nie uwierzył, że to jest Japonia. Jak widać, gdy społeczeństwo nie patrzy, Japończycy nie mają żadnego problemu z zostawianiem całych worków śmieci na plaży po skończonej imprezie. Na całe szczęście pod koniec podróży wyprzedził mnie nieznacznie pewien Japończyk ubrany w t-shirt anime, przecierający się czasem ręcznikiem z podobizną rozebranej postaci anime i puszczającego z przenośnego głośnika muzykę z anime. Japonia w dużych dawkach na koniec wyprawy.
No dobra, wystarczy tego, czas wracać. Jestem wyczerpany. Póki co sto siedemdziesiąt kilometrów, jeszcze trzydzieści. Ta. Powtórzę jeszcze raz. Nigdy więcej. Jak ktoś mi kiedyś powie, nie, jak ja komuś powiem, że chcę pojechać i zrobić dwieście kilometrów i ponad tysiąc metrów wzniesień w jeden dzień, palnijcie mnie w łeb.